An elegant weapon for a more civilized.
Ważny klient odwołał spotkanie z ekipą Kerema. Rana podejrzewa, że to sprawka Tarika.
W osiemset czterdziestym szóstym odcinku Elif kobieta sprowokuj Tarika, a ona napadnie na Hümeyrę. Sprawdź, co się wydarzy w osiemset czterdziestym szóstym odcinku Elif.
Kerem, Nevzat Can, załamał się, kiedy okazało się, że ważny klient odwołał umówione wcześniej spotkanie.
Süreyya Melisa Döngel próbuje go pocieszać, a Rana Yıldız Asyalı jest przekonana, że za wszystkim stoi Tarik Murat Prosçiler.
W osiemset czterdziestym szóstym odcinku Elif Hümeyra, Berna Keskin, jest pochłonięta przygotowaniami do przyjęcia.
Pomaga jej w tym Parla Seyda Bayram. Elif Isabella Damla Güvenilir również ekscytuje się wydarzeniem i chętnie pomaga Vildan (Özge Yıldırım w przygotowaniach.
Jülide Melis Koç w końcu wyłącza muzykę. Uświadamia sobie, że gdy ona sprzątała, Melek Selin Sezgin wielokrotnie pukała i dzwoniła do drzwi, próbując wejść do domu.
Leman Parla Şenol coraz bardziej utwierdza się w przekonaniu, że Alev Yargi Ferzan nie ma zamiaru się od niej wyprowadzić.
Wspierany przez Süreyyę Kerem ogłasza zespołowi, że nie wycofa się z realizacji nowego projektu.
Rana odnajduje mail od Ruhata, z którego wynika, że to Tarik odwołał zebranie.
Kobieta drwi z niego, mówiąc, że wykorzystuje żonę, by umocnić swoją pozycję w firmie.
Tarik wpada w szał i wściekły jedzie do rezydencji, gdzie na oczach wszystkich napada na Hümeyrę.
Elif odcinek osiemset czterdziesty szósty w czwartek, dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego roku o godzina czternastej w T V P jeden. Sprawdź program T V.